Halo? Cześć, Badyl! No co, co tam u ciebie dobrego? Co? Prawo jazdy zrobiłeś? No to gratulacje. A mi zrobisz? No. No to, no to dzięki. Ty, Badyl, żałuj, że się nie było wczoraj na meczu. No, było ekstra. Ty, a właśnie, no ja byłem, tak. Właśnie, a nie wiesz, ile było? To nie, no nie miałem czasu patrzeć, bo pierwsze pół godziny to się szarpałem z krzesłem, żeby je wyrwać. Tak to krzesło przyczepili, że myślałem, że cały stadion wyszarpie. No tak się zgrzałem, aż mi się tatuaże podklejały. Ty, Badyl, ale jutro też się szykuje niezły dym. No, będzie wyprzedaż w supermarkecie. Idziemy? Co? No ja, ja lubię wyprzedaże, bo wiesz, za pół ceny można kupić coś, czego bym normalnie za darmo nie wziął. No. Ty, nie no, pewnie, że będzie tłum. Ja, ja też nie lubię tłumu, dlatego biorę kij. No, ty też coś weź. Ty, jakby co, to mam takie, wiesz, takie tajemne wejście. No, przez, yy, przez yy, szybę wystawową. No, to ten kij się przyda. No. Badyl, tylko, wiesz, morda w kubeł. Co? No jak to co, no? Ani mrumru! Dozo!
Do Badyla.